Ale jeśli to coś poszło za nimi?
To już nie jest nawiedzenie. To pasożyt.
Mara.
Byt, który przychodzi nocą. Nie hałasuje, nie straszy. Po prostu czeka, aż się położysz.
I wtedy siada na klatce piersiowej.
Według dawnych wierzeń Mara to nie duch zmarłego, tylko coś, co rodzi się z człowieka. Z przemęczenia, ze strachu, z poczucia winy. Nabiera kształtu, gdy ktoś przez zbyt wiele nocy nie może zasnąć.
W legendach mówiono, że Mara dusi we śnie. Siada na piersi śpiącego, aż ten nie może złapać tchu. Rano zostają tylko ślady, drobne siniaki, odciśnięte palce, ciężar którego nikt nie widział. Bywa kapryśna. Potrafi odejść bez słowa, tylko po to, by wrócić następnej nocy.